Są pewne kryteria diagnostyczne, które pomagają nakreślić, czy mamy do czynienia z osobą uzależnioną, czy też nie. Bo oczywiście nie wszyscy pijący są uzależnieni. Pierwsze kryterium to trudna do opanowania potrzeba zażywania, czyli picia, tak zwany głód. Głód bardzo łatwo wychwycić w momentach, kiedy uzależniona osoba nie pije, w momentach abstynencyjnych. Często ta osoba na głodzie jest rozdrażniona, pobudzona, niektórzy nawet określają ten stan, że ich nosi, nie potrafią usiedzieć w jednym miejscu, niektórzy zamykają się w sobie, niektórzy kłócą się z najbliższymi, niektórzy wybuchają agresją, a niektórzy uciekają w samotność. Drugie kryterium to jest upośledzenie kontroli. Nie całkowita utrata kontroli, tylko upośledzenie. Te osoby, kiedy zaczynają pić, mają bardzo dużą trudność w powstrzymaniu się w momencie, kiedy to picie przekracza granicę takiego zdrowego rozsądku. Te osoby, które zaczynają pić, mają problemy z ilością wypijanych płynów, piją więcej niż planowały, nie kontrolują swoich czynów i swoich słów pod wpływem. Trzecie to objawy odstawienne. Chory na alkoholizm człowiek ma zespół abstynencyjny, zespół odstawienny, czyli masę objawów e, takich nieprzyjemnych, wskazujących na to, że właśnie e, jest uzależniony. Są to napady drgawkowe, e, drżenie rąk, nudności, e, wymioty, e, brak apetytu, e, stany lękowe, które mogą przejawić się w omamy wzrokowe i słuchowe, e, mamy stany ogólnego rozbicia, e, mamy ogólne wyczerpanie organizmu, częste skurcze e, i tym podobne. Czwarte kryterium to jest kontynuowanie picia mimo występujących szkód. Zdrowa osoba, kiedy pojawiają się szkody w jej życiu związane z rodziną, z pracą, zaprzestaje picia, bo wie, że to jest dla niej niedobre. Natomiast osoba uzależniona, kiedy pojawiają się te szkody, wmawia sobie, że tym razem będzie inaczej. Mimo negatywnych informacji od rodziny, że się zmienia, mimo tego, że mógł szef zwrócić uwagę w pracy, mimo że zabrano tej osobie prawo jazdy, mimo że jest niedziela i to trzeba iść do pracy lub właśnie do szkoły, to i tak ta osoba nie wybiera trzeźwości, tylko wybiera właśnie kontynuowanie picia. Piąte to zaniedbywanie pasji, zainteresowań i zaniedbywanie własnego zdrowia. W pewnym momencie rozwoju choroby alkoholowej dla alkoholika alkohol jest lekarstwem na wszystko. Traci pasję, traci hobby, odchodzi od zdrowia, zaniedbuje rodzinę i to jest kolejne kryterium. Szóste to wzrost tolerancji na alkohol. W miarę rozwoju choroby alkoholowej osoba powoli uzależniona zwiększa tą ilość wypijanego płynu, aby wejść na tak zwany rausz. Na początku mogły to być na przykład trzy piwa, w miarę rozwoju choroby jest to sześć piw, siedem, osiem. Tu jest bardzo modne też przechodzenie ze słabszych trunków na mocniejsze. I uwaga, nie wszystkie sześć musi być spełnionych kryteriów, aby stwierdzić, czy mamy do czynienia z osobą uzależnioną. Wystarczy minimum trzy, minimum trzy z, z wyżej wymienionych. A jak jest z wami? Ile jest u was? Pozdrawiam. Ośrodek Nasz Zapał.